Cześć, tu Grania i witam bardzo serdecznie w The Sims trzy. Dzisiaj robimy remont u pana Phoenixa, który mieszka w Twinbork. Jest to rodzina z gry. Pan Phoenix um, Prudence mieszka tutaj z synem i z, ze swoją małą córeczką. Jak widzicie, domek z zewnątrz wcale nie wygląda tak źle, ale w środku jest po prostu okropny. Jest tutaj tak skromnie, że aż za skromnie. Kolory oczywiście takie, no wiecie, bida z nędzą, że tak powiem. Więc dzisiaj los na loterii wygrał właśnie pan Phoenix i remontuje jego, i remontujemy jego dom. Je, to będzie speed build. Jest to mój drugi w życiu speed build. Ja oczywiście tutaj musiałam bardzo mocno przyspieszyć czas. E, tutaj było widać pokoiki dzieci, oczywiście nic o nich nie powiedziałam, ale no wszystko było widać. Bardzo szybko przyspieszyłam czas, ponieważ ja chciałam ten domek sobie remontować, wiecie, tak na spokojnie, a żeby mi się chciało, żebym sobie miała czas na zastanowienie się przy niektórych rzeczach, więc czas jest przyspieszony o osiemset procent. Ale myślę, że tutaj jest ok i wszystko będzie widać. Ściany robimy ciemne, bo ja sobie tak wymyśliłam, że ciemne. Oczywiście z dachem, oczywiście tutaj ty, tyle kolorów <laughs> próbowałam, myślałam nad turkusowym, bo ja tak jakoś lubię ten turkus, no nie, mo- nie mogę od niego, że tak powiem, się wyzbyć, ale ostatecznie dach będzie ciemny. Tutaj ściany mają różne kolory, bo ja kiedyś zobaczyłam taki domek, nawet taki pobrałam i mam w jednej rozgrywce yy, w pamiętniku Ingrid, yy, że ściany w sumie niektóre nie są wszystkie takie same, same. Można niektóre robić drewniane, niektóre jakieś takie białe, niektóre z czegoś innego, więc tutaj postanowiłam też spróbować zrobić takie rozwiązanie. Góra, tutaj strasznie nie pasuje góra i ona będzie zaraz inna, zmieniona, tak, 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 bo tutaj jakaś taka dziwna y, jest ta, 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 ta platforma przy dachu, nie wiem, ja nigdy takich rzeczy nie robię, bo tego i tak w grze nie widać, wiecie. Tak, move objects on. Troszeczkę tutaj się bardziej musimy skupić na podwórku, bo przy pierwszym speed buildzie, jaki robiłam w Appaloosa Plains, odpuściłam podwórko totalnie i stwierdziłam, że teraz zrobię to po prostu na samym początku, bo potem mi się zazwyczaj nie chce. Jak już zrobię środek, to mówię, a już fajnie, fajnie, koniec, koniec i sobie przypominam, o nie, jeszcze podwórko. Ja podwórek aż tak bardzo nie lubię robić. Wiecie, kiedy ja dekoruję i urządzam podwórka? Podczas rozgrywki, bo wtedy fajnie się tam robi. Wiecie, no jak się na przykład pojawiają dzieci w rodzinie, to się wtedy robi plac zabaw. Jak chcę, żeby simowie jakoś rozwinęli umiejętności ogrodnicze, to wtedy jakiś ogródek i te podwórka jakoś tam same wychodzą, a jak ma być takie na początku startowe, puste, to powiem wam, że ja zawsze mam z tym problem. Oczywiście tutaj dajemy te pale takie piękne, drewniane. Oprócz jednego, bo zapomniałam i powinien być jeszcze jeden tam pod balkonem, ale coś mi się tutaj pomieszało, no nie wiem, no nie widziałam.
Yy, tak, teraz mi kot chodzi po twarzy i nic nie widzę, ale okej, dobra. Będą mieli tutaj też taki staw. Kombinowałam sobie z takimi krzaczorami tutaj na domku. Niektóre niestety są za wysokie i nie, nie mogą to być, więc zostawiamy takie. Zaraz oczywiście też je zmienię. Yy, na ganku dajemy im takie ławeczki, małe ławeczki. O, znowu krzaczory, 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 krzaczory. Ja lubię te takie leśne krzaczyska, które oplatają dom. Nie pamiętam, jak to się nazywa. I tyle. No i tutaj właśnie tej, tej nieszczęsnej kolumny zapomniałam, słuchajcie, jej tam nie będzie. Nie mogę się skupić, bo słuchajcie, kot mi chodzi po twarzy, no. Jakiś balkon, <laughs> balkonik chciałam powiedzieć, na tym, na tym tarasiku. Ja często mówię, ble, wiem. Na tym tarasiku będą mieli... Znowu nic nie widzę, bo mam na ekranie kota. Pompku, idź sobie. Przepraszam, przepraszam, ale ja nie chcę tego nagrywać dwa razy. Naprawdę nie chcę. Dobra, już. Oczywiście domek w środku. Robię na początku biały, ale oni będą mieli takie białe podłogi, bo ja chciałam spróbować zrobić takie połączenie jasnego drewna z ciemnym, takim trochę węgę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Drzwi mogłam też ciemne zrobić, ja potem nie pomyślałam, ale ja na drzwiach się aż tak nie skupiam, bo wiecie, w rozgrywce tych drzwi praktycznie w ogóle nie widzimy. Może czasami wejściowe. O, tutaj będą mieli takie, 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 taką niższą ściankę. Powiedzcie mi, czy jak się fajniej ogląda speedbuildy? Jak narrator yy, gada coś w tle natrętnie, czy jak jest muzyczka? Bo ja się zastanawiam, czy czasami, a może muzyczkę puścić, może ja na początku coś powiem tylko i potem będzie muzyczka. Nie wiem, nie wiem sama. Powiem wam, że ja szczerze mówiąc oglądałam kilka speedbuildów, kilka, może kilkanaście i sama nie wiem, co ja wolę. To z muzyczką też się fajnie ogląda, ale fajnie, jakby ktoś się wypowiedział. Naprawdę. Dobra, ścianę jedną tutaj robimy taką ciemniejszą. Jeśli chodzi o ten domek i ogólnie o ścianki, to ja się nie wiem, dlaczego uparłam na pas paski. Wszystko będzie pasiaste. Może dlatego, że ja u siebie w domu chcę zrobić tapetę w paski i tak się zastanawiam nad tymi paskami i przenoszę oczywiście te moje pragnienia i wizje do Simsów. Myślę, że wiele osób tak robi. Tutaj mamy taką piękną meblościankę, do której nie mogłam dopasować wysokością żadnej półeczki na książki, a chciałam, żeby coś tam stało, no i zostaje taka, trudno. Nie musi wszystko być równe. Też nie, nie trzeba się aż nad tym tak skupiać, tak mi się wydaje. Lampka, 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 tak, teksturki, trzeba lampki dać. I parapety, nieśmiertelne parapety. To są oczywiście, to, to się nie nazywa parapet, tylko to jest po prostu półka ścienna, ale ja używam tego jako parapetów. Myślę, że spoko to wygląda. Dywanik, dywanik. Ostatnio się zakochałam w tych dywanikach, które mam z modów. Wiecie, jak widzicie, ja mam dużo modów, aczkolwiek nie aż tak bardzo dużo, bo w niektórych kategoriach wcale nie mam tak wiele. Najwięcej mam tych ozdobników właśnie, no bo uważam, że to jest bardzo ważne mieć tutaj jabłuszka, jakieś książeczki różne, takie tam dyrdy mały, dyrdy pierdzi mały.
O, i tutaj, e, dlatego, że pan Phoenix mieszka sam z dziećmi, to chciałam uzyskać taki efekt, żeby troszeczkę było wesoło, wiecie, i będzie sobie kaczuszka na podłodze leżeć. Zaraz tam jeszcze dorzucimy chyba Pokemona, tak, Pokemona. O, parapety zmieniły kolor, tak. Stwierdziłam, że to będzie tutaj pasowało. Właśnie gdzieś to ciemne drewno trzeba tutaj wrzucać. <laughs> Mi się wydaje, że później ten domek się zrobi taki, taki trochę morski, nie wiem dlaczego, e, chyba przez jakieś tam ozdoby. Ale dobra, no i tu właśnie szukałam, o, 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 jest Pokemon, to był, co to był za Pokemon? Bulbasaur? Nie pamiętam, już tak, tak dawno Poke-, Poke-, Pokemonów nie oglądałam. Tutaj mamy takie miejsce przy schodach. Teraz żałuję, że ja nie, nie usunęłam tej ścianki, która tam jest, bo w sumie ja ze schodami zawsze mam problem. O, ta skrzynia, jak ja lubię tą skrzynię. Ze schodami mam problem, bo ja wolę raczej jak coś jest pod tymi schodami, albo że nie wiem, coś tam jest wsadzone, ale tam simowie jakoś zbytnio nie mogą dochodzić, nie wiem. Pomieszczenia tam też nie da się zrobić, a może się da, ale ja za mało próbowałam. Nie wiem, zostawiamy to tak jak jest. Ja ogólnie, ja tak przy tym pierwszym odcinku tak sobie wymyśliłam, że sobie właśnie będę wchodzić do tych rodzin z gry i robić im remonty. Jak myślicie, to jest fajny pomysł? Bo wiecie co, ja zawsze chciałam coś takiego zrobić, bo mi te domki z gry średnio się podobają, a jednak simowie gdzieś tam odwiedzają tych ludków, innych simków i fajnie przy odwiedzaniu, nawet jeśli bym grała inną rodzinką w Twinborku, żeby no jak poznaliby pana Phoenixa, to aż milej by było przyjść na te odwiedziny, a nie do takiego, wiecie, ciemnego, ciemnych lochów. O, poduszki, poduszki, znalazłam poduszki. Ja zawsze już na, tak wracam do pierwszego odcinka, nie wiem czemu cały czas. Staram się te poduszki znajdywać, ale one są w tej kategorii ozdobniki różne. Po prostu ta, ta kategoria u mnie jest najbardziej rozbudowana. Szkoda, że nie można kategoryzować. O, widzicie, buty znalazłam jakieś tam jeszcze wcześniej, sobie postawiłam z boku. E, wiecie co, za szybko czas, za szybko czas. O, tak, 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 taką będą mieli pufę, bo tu są dzieci, ma być trochę wesoło. I o czym ja mówiłam? Zapomniałam. Aha, jak już sobie znajduję jakieś rzeczy, to czasami wstawiam je z boku, bo mówię, a to mi się na pewno przyda i później nie chcę tego szukać po raz kolejny. Dlatego tak robię. Tutaj zasłonka, nie, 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 tutaj nie da rady z zasłonki. Coś oczywiście rozświetlimy. Ja w tym domku dałam po całości, myślę, że chyba w wszystkich pomieszczeniach, takie lampki, które są mało widoczne, sufitowe. I ja je bardzo lubię, bo one jakoś tak nie ingerują w przestrzeń i myślę, że jest to ok. Ja gadałam o poduszkach. Tak, o poduszkach chciałam powiedzieć to, że szkoda, że w Simsach nie można robić swoich własnych podkategorii, bo ja zrobiłabym kategorię poduszki, kapy i kocyki. O, to by mi się bardzo przydało, bo mówię, tych poduszek tyle razy szukam czasami, po prostu nie mogę do nich wrócić. Dobra, sypialnia pana Phoenixa. Pan Phoenix jest nauczycielem, tak przeczytałam o nim, chociaż wydawało mi się, że jak wyszłam do gry, to mi się coś wojskowego wyświetliło, ale może się mylę. I tutaj będzie miał też Panele na ścianie, tak, to są panele, to się kiedyś mówiło na to po prostu błazeria i to jest moim zdaniem błazeria, bo drewno na ścianie to jest błazeria. Tutaj okno jest usunięte, ale na górze, na tej wysokości też usunęłam okno, żeby było w miarę prosto. O, i tutaj tego ciemnego drewna mamy trochę więcej. No wiecie, ja jestem kobietą, tak? Jestem kobietą, <laughs> jak ja robię wnętrza, to mi się wydaje, że zazwyczaj robię je takie, wiecie, babskie. A tutaj chciałam do tego pana już nie przesadzić z jakimiś tam kolorowymi kolorkami i rzeczami, żeby jednak było troszeczkę męsko i tak trochę poważniej. Poza tym pan Phoenix ma dziewczynę, tak? Więc to podwójne łóżko jak naj... O, poduszka! Podwójne łóżko mu się przydaje, myślę. Pani Molly z miasta, nie pamiętam o jakim nazwisku. O, poduszka! Poduszka, tak! O, to są fajne poduszki. Ostatnio ich nie znalazłam. Ale niektóre rzeczy z modów są takie, że nie, nie można im zmieniać kolorów. Nie pamiętam, niektóre... Chyba ta kapa, co ma na łóżku, chyba właśnie taka jest. Eee, nie pamiętam. To jest trochę dziwne, ale one co prawda mają takie niestandardowe tekstury też nadane i chyba dlatego tych kolorów można zmienić. Biurko. Pan Phoenix będzie miał biurko. Jak jest nauczycielem, to na pewno mu się przyda. Zresztą każdy dorosły człowiek i każdy dorosły, dorosły sim powinni mieć takie stanowisko do pracy, myślę. U mnie coś ciężko w domu z tym stanowiskiem, ale ja też jakieś mam. Taki będzie miał laptopik. No lubię tego laptopa, bo on jest otwarty i wygląda tak, tak realnie, wiecie. Jest podobny do mojego, chociaż ja ostatnio na laptopie nie siedzę. No, ale dobra, nie gadam o pierdołach. Zle miałam mówić o tym, co ja tutaj robię. Tutaj takie szafeczki. No właśnie zastanawiałam się, co mu tutaj dać. Takie szafeczki będą, myślę, pasowały. Tutaj drewno niestety mi nie podeszło i one będą białe. No i pan Phoenix, no, tą sypialnię i tak ma jasną, ale mam nadzieję, że to nie wygląda aż tak babsko i że nie będzie miał tutaj siary, jak przyjdzie do niego pani Molly. O, obrazek, obrazek. Czasami coś znajdę i się zastanawiam, a gdzie to wstawić, a gdzie to wstawić, a może tam, a może tam i gdzieś tam zostaje z boku, został wyniesiony do kuchni, może gdzieś z powrotem. Chyba wyląduje pod grzejnikiem, tak mi się wydaje. I tutaj z koszem na pranie też nie miałam problemu, bo to jest takie fajne miejsce. Więc szafa nie, szafa w tym miejscu nie da rady, ni dyrydy, bo tam sim nie dojdzie. Tak, więc szafa będzie tutaj, a te półeczki, o, idą sobie tam, tam pod półeczki. Te regały idą pod tamtą półeczkę. Bardzo lubię tą firankę, aczkolwiek ona bardziej by pasowała do jakiegoś takiego otwartego okna, lecz ja nie mam otwartych okien, a wiem, że takie istnieją z modów, ale wiecie, ja już tam nie chcę przesadzać, bo mam e, okna, które mi się podobają. O, kwiatulek taki śliczny, no i doniczka czerwona. Czemu, czemu nie zostawiłam czerwonej, a czerwona moim zdaniem wygląda całkiem fajnie. Śmieszny jest ta, śmieszna jest ta, ta, ta pufa w tym, w tym salonie. Myślę, że jakoś pasuje jej ten kolor. Jakiś obrazek jeszcze tutaj. No oczywiście obrazków też musimy mieć sporo.
Coś tu skacze, coś tu... O, i kuchnia. Dobra, kuchnia na razie jest jasna i co ja robię, co ja robię? Zaraz muszę to usunąć, bo po co ustawiać wszystkie szaf-, szafeczki, jak i tak z-, w sumie trzeba najpierw ustawić kolor, żeby ten kolor później nadać, e, reszcie szafek, to le-, szybciej tak jest, że nie, że każda szafeczka po kolei ma kopiowane, kopiowaną teksturę, tylko po prostu zrobić jedną, a potem ją kopiować. Tylko ja czasami z pośpiechu, aczkolwiek tutaj nie miałam takiego pośpiechu, tu mówię, robiłam ten domek tak bardzo spokojnie sobie siedziałam, wyluzowana, nawet podzieliłam, e, budowanie tego domu sobie na dwa dni. No nie całe dni, tylko tam wieczorkiem sobie siedziałam. Lodówka firmy Sims oczywiście jest, lubię ją. E, tutaj trzeba jakoś ożywić to pomieszczenie. Nie wiem, dlaczego ja od razu nie dałam tapety, bo wolę dawać od razu właśnie, o, tapeta, tapeta, ta, takie wisienki, troszkę kolorku i druga ściana ciemna. Oczywiście tak, kolor butelkowy, wiem, że zaraz wyjdzie z mody, ale nie wiem, uparłam się go po prostu, po prostu się uparłam, a jak ja się czegoś uprę, to to jest wszędzie u mnie w domach potem. Ale czasami trzeba jednak otworzyć się na inne kolory, ale ja mam z tym problem. Ale tutaj się otworzyłam na ciemniejszy kolor drewna, tak, i to te wnętrza są już troszkę inne. Oczywiście bibeloty, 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 bibelotów ciąg dalszy. Właśnie z tymi półeczkami jest tak, że nie wiem, czy ja mam tylko taki problem, czy wszyscy mają taki problem, że ciężko jest ustawiać rzeczy i trzeba widok tak do góry przenieść. Tak, i firankę źle postawiłam, źle postawiłam firankę i ja tego nie widzę, nie widzę, nie widzę tego. No i tak ta, to tak zostało. Stół będą mieli takie i krzesełko tam tu z Ikei fajnie wyglądały, ale ja ich, ich ostatnio gdzieś używałam, a tu muszą być inne. Taboret? Nie, niezdrowo dla kręgosłupów, dla dzieci, więc krzesła z oparciem będą takie, tak. I nie testowałam tego domku później, czy oni tutaj trafiają do wszystkich tych przedmiotów i mebli, ale myślę, że powinno być ok, bo te pomieszczenia nie są aż takie małe. O, tutaj jest, tutaj będzie, będzie, będzie pralnia. Tak, taka mała pralnia. Lubię, jak w Simsach są oddzielne pomieszczenia na pralnię. Uważam, że to jest świetne. Sama bym chciała mieć takie pomieszczenie, na przykład takie pralnio-garderobę. Tutaj coś znowu dajemy, proszki. Tak, ta półeczka jest trochę dziwnie podświetlona, tylko oczywiście można na szczęście to zgasić, a ona jest fajna, taka prosta. Proszki, tak, znalazłam, gdzie są proszki. Ostatnio szukałam, nie mogłam znaleźć proszków. Zasłonka, żaluzja. Wiecie, co mi się czasami, tak <laughs> widzę, miałam takie zwolnienia, naprawdę mi się zacinała gra przy nadawaniu tekstur. Jak, jak chcę modyfik- modyfikować te tekstury, to często mam tak właśnie, właśnie to mieli, mieli myśli, aczkolwiek mi gra działa i tak w miarę dobrze, bo ja mam dobrego kompa. Ale no słuchajcie, trójka chyba no każdemu się zacina, naprawdę każdemu. No nawet można by było nie wiadomo jaki komputer mieć, nie wiadomo jaki tam kombajn, ale po prostu trójeczka to jest trójeczka. Ale ja i tak z niej nie zrezygnuję, bo to jest najlepsza część Simsów moim zdaniem. E, dobra, coś tu miałam powiedzieć o łazience.
Eee, <laughs> czemu ja tak śmiesznie gadam? Ja mam dzisiaj jakąś głupawkę. E, łazienka, łazienka. E, klapy w sedesie mają w motylki, bo to jest łazienka, która jest w sumie na piętrze, a na piętrze są pokoje dzieci, więc musi być troszeczkę wesoło. Nie do końca podobają mi się te kafle, bo nie lubię takich paskowych łączeń, ale stwierdziłam, że no nie zawsze będę robić wszystko to, co mi się podoba i tak, jak ja bym chciała mieć w domu. To są inni ludzie, im się podoba tak. I jeszcze, jeszcze dywanik. Tamten bardziej pasował, tamten bardziej pasował, teraz patrzę. Trzeba jeszcze rozświetlić... O, kwiatuszek. Uwielbiam ten wiszący kwiatuszek, który jest oczywiście z modów. Ale ja nie wszystkie rzeczy z modów używam, naprawdę, naprawdę nie wszystko. Czasami, czasami nie. Dobra, tutaj jest taki przedpokój, przedpokój na piętrze, więc ja lubię sobie przy tych barierkach stawiać takie małe komódki. Tutaj mamy taką, która akurat pasuje. Fotelik, fotelik, fotelik. Ja ten fotelik lubię, ale ostatnio, gdzie ja go używałam? Gdzieś go używałam. O, regały na książki. Myślę, że to jest idealne miejsce na takie rzeczy. Tutaj trzeba przestawić. Tak, tutaj nie będzie dużo mebli, też nie chcę tego aż tak zawalać. Oczywiście bibeloty part pięć. E, poduszka, poduszka musi być. I jakiś dywaniczek jeszcze, tylko trzeba zasłonić to okno. Ja tak nie lubię, ja nie wiem, ja jestem taką po prostu maniaczką firanek i zasłon, ale ja lubię takie. O, ten, ten obrazek duży jest fajny, z tymi obra- obrazkami zazwyczaj też już tutaj kombinuję. Te duże obrazki są fajne, jak ja je pobierałam, o, ja myślałam, że one są mniejsze. I one są takie wielkie, że tak naprawdę no, rzadko ich używam, no bo to jest za wielkie, słuchajcie. Gdyby on był o połowę mniejszy, to moim zdaniem byłby idealny. Dobra, pokój syna. Jak ma na imię syn? Czekajcie, czekajcie, jak ma na imię syn? E, Parker. Syn ma na imię Parker, będzie miał tapetę w samochodziki, troszeczkę niebieskiego, ale taki, wiecie, troszeczkę taki pastelowy. O, to jest takie łóżko, które jest w powietrzu. Ono jest teoretycznie przymocowane do ściany i mi to łóżko pobrało się wtedy, gdy ja pobierałam do mojej rozgrywki z serii Eni ten kamper, tam przyczepę kamperową i tam jest właśnie takie łóżko, więc już macie zdradzony pierwszy mebel, jaki jest tam w środku. Ja tutaj sobie pokolorowałam je na biało, bo myślę, że jakoś tak bardziej mi pasuje, bo no, bo, bo tak. <laughs> Tutaj daję właśnie, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, te szafki, one tutaj, no wiecie, one i tak, i tak nie działają. To w Simsach te rzeczy z modów są często po prostu do ozdoby. Trzeba będzie zobaczyć, czy dziecko tutaj dojdzie. Jak nie, to no trudno, będzie trzeba je wywalić, ale my się skupiamy na tym, co ma ładnie wyglądać, a nie na funkcjonalności. Chociaż nie, no żartuję sobie, funkcjonalność też jest ważna. Dobra, zrobimy mu taki kącik tutaj oczywiście też, żeby miał biurko. Parker chodzi do szkoły, jest małym dzieckiem, małym? Nie, średnim dzieckiem. Nie zawsze zapominam, jak na nich mówić. Po prostu średnie dziecko, które chodzi do szkoły. Więc będzie miał tutaj kącik, dostaje w prezencie laptop, nie laptopika, tylko iMac'a Pro. Trochę lepszy komputer ma od taty, ale zasłużył sobie, bo, bo był grzeczny, powiedzmy. E, dobra, wiecie co, tak jeszcze patrzę sobie na... E, mam otwarty komputer i mam opis tej rodziny e, i tutaj jest napisane Parker Prudence, uczeń szkoły podstawowej, syn Phoenixa i jego przy, ym, przyjacielem jest e, Emerald jakiś Greenwood. Dobra, czyli chłopak ma kolegę swojego ulubionego. Tak, tutaj dobra, dobra, nie mówię o nich już. Dajemy parapety, oczywiście parapety. Wiecie co, ja tak lubię te parapety, nie wiem, ja się czepiam, czepiłam się tych parapetów, jak ja się czegoś uczepię, to... Ale tutaj nie będzie grzejnika, bo ja zawsze wszędzie daję grzejniki, ale ten pokój chyba się <laughs> obszedł bez... Obszedł? Obejszedł? Bez... <laughs> Obszedł. <laughs> Bez grzejnika. O, poduszka, poduszka, poduszka. Na dole mamy dużo poduszek, więc nie muszę czasami, jak już raz znajdę na jedną kanapę te poduszki, to na szczęście nie muszę tego aż tyle szukać, tylko sobie pipetką, że tak powiem, kopiuję z tego, co mam na dole. No i tutaj czegoś szukałam, jakiegoś obrazka i znalazłam jednorożca pięknego, który poszedł do pensji córeczki i tam ten pokoik zaraz tu zrobimy. No i to w sumie będzie zaraz koniec, słuchajcie, bo to ostatni pokój. Ja nie wiem, czy, czy wam to nie przeszkadza, że czas jest aż tak na szybko ustawiony, choć mi się wydaje, że lepiej się ogląda, jak jest wszystko szybko, no bo tak naprawdę, no co tu pokazywać? Ja mm, przy, musiałam przyspieszyć ten czas, bo naprawdę, wiecie co, ja tak się za, tutaj zastanawiałam, tak sobie myślałam, czasami, wiecie, tak y, sobie taką przerwę na oddech robiłam i ten film jakby nie miał takiego przyspieszenia, to trwałby chyba godzinę, a my tego nie chcemy. Ja się muszę skupiać, żeby te moje odcinki nie były aż takie długie, no bo słuchajcie, no ja jak mam coś już oglądać na tym YouTubie i widzę na przykład, że trwa czterdzieści minut, to mi się nie chce. Namiocik tipi, tak, wiecie, to tu musiałam się wyłączyć z nagrywania na chwilę, bo jak ja zaczęłam szukać tego namiotu, to po prostu myślałam, że y, przejrzałam całą grę, nawet, nawet już meble kuchenne. Myślałam, że gdzieś on tam się wywalił do mebli kuchennych, ale oczywiście gdzie był? W kategorii ozdoby, w podkategorii różne. Tak, ten mój folder jest po prostu gigantyczny. Niestety, szkoda, mówię, że nie można sobie tego jakoś, jakoś uporządkować. Wiem, że te okienka można zwiększać na dole, ja już to też mówiłam ostatnio, ale ja tego nie chcę, bo ja wolę widzieć pokój, a z tymi okienkami, jak są dwa rzędy, to ja sobie jakoś tu radzę. Tak, radzę sobie, ale mówię, że narzekam. Dywanik, wiem, wiem, że ten dywanik powtarzam, ale po prostu muszę chyba jakieś dywany jeszcze pobrać, bo ich bra- brakuje mi. W namiociku tipi są jakieś zabawki. A i zapomniałam powiedzieć o tapecie. Nie, słuchajcie, nie mogłam się powstrzymać od, tap- od tapety w czerwone serduszka. Po prostu ja ją kocham i musiałam ją tutaj dać. Po prostu nie mogłam się powstrzymać. Jeśli ktoś mnie ogląda, to wie, że to jest po prostu moja ulubiona tapeta i ja ją uwielbiam gdzieś tam dawać i powtarzać. No i tutaj mała Pansy też ją dostała.
Co ja tutaj... Aha, chciałam jeszcze o teksturach powiedzieć, bo zobaczcie, ja na przykład, jeśli chodzi o tekstury, to wcale nie mam aż tak dużo pobranych. Najwięcej mam tekstur dre- drewna, a resztę, jeśli chodzi o jakieś wzorki, no to mówię, tam, tam, tam te serduszka mam pobrane i jakieś kilka jeszcze takich trójkącików. Nie mam tego dużo, ale dużo używam takich, jakie są z gry. Tylko ja zmieniam ich, im kolory na takie, jakie chcę i na przykład na Tipi jest tekstura z gry i uważam, że jest fajna. Fajnie sobie potworzyć jakieś takie ulubione swoje kolory i do nich nadawać, znaczy nadawać te swoje kolory tym, tym teksturom i później sobie stworzyć taki katalog, bo wiecie co, ja mam taki katalog i ja bardzo często do niego wracam. Dobra, i tutaj jest taki balkonik. Nie jest to moim zdaniem, gdyby to było w prawdziwym życiu, to nie by było, nie było to by do końca funkcjonalne, żeby małe dziecko miało balkon w swoim pokoju, bo to może być niebezpieczne, ale w Simsach nic się nie stanie. Dobra, no i jeszcze na podwóreczku dostaną tutaj na koniec taką piaskownicę. Nie robię tu ogrodzenia, bo mówię, aż tak się już nad tym nie skupiałam, ale poza tym nie zawsze płoty są potrzebne. Oni nie mieli płotu. Będą mieli tutaj piaskownicę, gryf klasy, no i to by było na tyle, słuchajcie. I taka huśtaweczka i to jest wsio. Wsiad. No i piaseczek jeszcze. Dobra, i tak wygląda domek, słuchajcie. Wnętrza pokazuję jeszcze na y, screenach, jak wyglądają po ukończeniu. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Ja szczerze mówiąc się bardzo świetnie, ja świetnie bawiłam się tworząc ten domek i sprawił mi on naprawdę wiele przyjemności. Do zobaczenia!